W imię Boga Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. Drodzy, z drobnym opóźnieniem z powodu technicznych problemów witam Was dzisiaj, środa, dwudziestego piątego marca. Miało być kolejne nabożeństwo pasyjne. Ksiądz Marek Twardzik z Cisownicy miał przyjechać, ale chcemy i my dzisiaj w ten wieczorowy czas się spotkać przy Bożym Słowie i na modlitwie. A hasło, które ma nas prowadzić, to kolejne słowo Pana Jezusa z krzyża, tym razem z Ewangelii Mateusza z dwudziestego siódmego rozdziału, gdzie w wierszu czterdziestym szóstym jest napisane: Jezus zawołał donośnym głosem: Eli, Eli, lama sabachtani, co znaczy: Boże mój, Boże mój, czemuś mnie opuścił. Panie Boże, i my dziś w tym pasyjnym czasie przychodzimy do Ciebie, prosząc o to, abyś także i ten czas zadumy nad Twoim Słowem i modlitwy nam pobłogosławił. W imieniu Pana Jezusa Chrystusa. Amen. Drodzy, chcemy sięgnąć dzisiaj zgodnie z liturgicznym tekstem do Ewangelii Marka, do czternastego rozdziału, gdzie kolejny fragment po tym ubiegłotygodniowym od czterdziestego trzeciego do pięćdziesiątego wiersza jest zapisany, a brzmi: I zaraz, gdy Jezus jeszcze mówił, nadszedł Judasz, jeden z dwunastu, a z nim zgraja z mieczami i kijami od arcykapłanów i uczonych w piśmie i starszych. A ten, który go wydawał, dał im znak, mówiąc: Ten, którego pocałuję, jest nim. Bierzcie go i prowadźcie uważnie.
I zaraz podszedłszy, przystąpił do niego i rzekł: Mistrzu. I pocałował go. A oni rzucili się na niego i pochwycili go, a jeden z tych, którzy tam stali, dobył miecza, uderzył sługę arcykapłana i uciął mu ucho. A Jezus odezwał się i rzekł do nich: Jak na zbójce wyszliście z mieczami i kijami, aby mnie pochwycić. Codziennie bywałem u was w świątyni i nauczałem, a nie pojmaliście mnie. Ale to się stało, aby się wypełniło pismo. Wtedy wszyscy go opuścili i uciekli. Drodzy, w minioną środę spotkaliśmy się wszyscy w ogrodzie Getsemane, w ogrodzie oliwnym. Dziś dalej w nim pozostajemy, choć Jezus skończył już swoją kilkugodzinną modlitwę, gdzie pamiętamy, modlił się bardzo żarliwie. Uczniowie, którzy daje tej grupie bardzo prosty znak. Pocałuję Jezusa w policzek, wtedy możecie go schwytać i tak się właśnie dzieje, czytamy. Jaką lekcję możemy z tego wyciągnąć dla siebie? Opiszę ją w trzech punktach. Punkt pierwszy. Noc. Może być romantyczna, rozgwieżdżona, w pełni księżyca, ale w biblijnej symbolice noc raczej zawsze oznacza ciemność, zło, niepokój czy grzech. Jezus słusznie mówi swoim oprawcom: przecież codziennie za dnia byłem w świątyni, nauczałem. Czemu wtedy nie przyszliście po mnie? Czemu wtedy mnie nie pojmaliście? Ale Judasz i łobuzy od arcykapłanów wolą noc, bo wtedy nikt nie widzi naszych czynów, nie wie, co złego robimy. Ta praktyka pozostała w nas do dzisiaj. W różnych okolicznościach wykorzystujemy właśnie noc, aby załatwić niedobre sprawy. Co ciekawe, trochę na przekór tym myślom mój kolega, ksiądz Tomek Wola z parafii Piła, założył w swojej parafii zespół N O C. Wszystko dużymi literami pisane. Jest to skrót, którego pełna nazwa brzmi Nie opuszczę cię. Brzmi to jak Boże zapewnienie w dwóch sytuacjach. Po pierwsze, nawet jeśli popełniasz grzech w nocy czy za dnia, Bóg mówi: nie opuszczę cię. I po drugie, nawet jeśli przeżywasz ciemną noc w swoim życiu, bo różne trudności się spiętrzyły i chcą cię uwięzić, tak jak słudzy arcykapłana zrobili względem Pana Jezusa, Bóg zapewnia: nie opuszczę cię.
Pierwszy punkt to noc. Drugi to główny bohater dzisiejszej, dzisiejszego fragmentu, Judasz. Zapytam, słyszeliście może, żeby ktoś w Polsce czy w ogóle z waszych znajomych z zagranicy nadał swojemu dziecku imię Judasz? Jest kilka imion, które chcą, które są okryte złą sławą albo negatywnie nam się kojarzą, ale Judasz cieszy się szczególną nieprzychylnością. Dzieje się tak dlatego, że w Biblii zyskał miano bardzo czarnego charakteru. Dziś widzimy go w zasadzie w momencie kulminacyjnym. Wiemy, że wcześniej dobył już targu z tymi, którzy chcieli za wszelką cenę zabić Jezusa. Zapłacili mu trzydzieści srebrników. Nie umiem odpowiedzieć, jaka by to była wartość dzisiaj. Wiemy, że w tamtych realiach trzydzieści srebrników oznaczało cenę za zwykłego niewolnika. Zobaczmy więc skalę tego procederu. Człowiek, który trzy lata spędził z Jezusem, uczył się od Niego, słuchał Go, powierzono mu nawet odpowiedzialność bycia skarbnikiem w gronie dwunastu apostołów, który wiele zawdzięczał Panu Jezusowi, teraz z powodu chciwości i pazerności na kasę sprzedaje swego mistrza jak niewolnika. Co więcej, gdy podczas ostatniej wieczerzy Jezus powiedział, że jeden z uczniów go zdradzi, Judasz zwraca się do swego nauczyciela z okrutnym pytaniem, być może nawet z uśmiechem drwiącym na ustach: chyba nie ja, Panie. Krótko potem mają miejsce równolegle w zasadzie dwa wydania. Judasz wydaje Jezusa arcykapłanom za pieniądze i drugie Jezus mówi: to jest ciało moje, które się za was wydaje i to jest krew moja, która za was się wylewa. Największy tragizm Judasza polega więc na tym, że przez trzy lata był z Jezusem, a więc przez trzy lata miał możliwość nawrócenia się, przez trzy lata miał szansę nauczyć się kochać tak jak Bóg. Kochać Pana Jezusa, a nie pieniądze. Ale tak się nie stało. To daje nam także współcześnie wiele do myślenia, bo skoro Jezusowi, temu wielkiemu nauczycielowi, nie udało się zmienić swojego apostoła, to to oznacza, że również i my możemy ponieść nieraz porażkę, jeśli ktoś pomimo naszych modlitw i działań nie zmieni swego serca.
Judasz był cały czas blisko Jezusa, a jednak ostatecznie nie przeżył nawrócenia. To by mogło oznaczać, że są ludzie, którzy są blisko Kościoła, regularnie uczestniczą w nabożeństwach, płacą składki i inne ofiary, może nawet czynnie angażują się w jakąś służbę, ale to wszystko jest tylko piękna przykrywka, żeby na zewnątrz ładnie wyglądało. Masz odwagę pomyśleć o sobie, bracie, siostro? Zakładam, że tych rozważań popołudniowych słuchają ludzie, nie słuchają ludzie, którzy są daleko od Kościoła, może poza nielicznymi wyjątkami, które natrafią przypadkowo na nasze nagranie. Ale raczej wysłuch- wsłuchują się w te przemyślenia osoby, dla których Boże Słowo stanowi wartość, ważną wartość w życiu. Dlatego zapytam jeszcze raz, czy masz odwagę pomyśleć o sobie i zapytać, po co to wszystko? Jaka jest moja postawa? Może niektórzy powiedzą nawet, na co ta moja gra, to moje udawanie. Przeżywamy czas pasyjny. Pasja, jak wiemy, pochodzi od hebrajskiego słowa pesach, czyli przejście, a więc zmiana. Na to jest nam dany ten czas każdego roku, abyśmy mieli, mieli siłę przejść od świata ku Bogu, zanegować swoją ludzką mądrość i oprzeć się na mądrości Bożej. Ale pasyjny czas pełni jeszcze jedną ważną rolę. Pokazuje nam, że dla Boga nie ma ludzi przegranych. Boża łaska jest w stanie każdego zmienić. Judasz nie wykorzystał szansy do końca. Co prawda zdał sobie sprawę ze swojego postępku i oddał pieniądze arcykapłanom. Zrozumiał, że przelał niewinną krew, ale brakło mu szczerości wobec samego siebie. Nie wrócił już do Jezusa. Bał się spotkać z kimś, kto pomimo pocałunku zdrady mówi do niego przyjacielu. Judasz wybrał śmierć. Ile jest takich osób, które wybierają śmierć, gdy zawiodą? Może niekoniecznie chodzi o śmierć w takim fizycznym znaczeniu, że ktoś kończy swoje tutaj doczesne życie, ale śmierć w rozumieniu zerwania relacji z Panem Bogiem czy z drugim człowiekiem. Popełniliśmy grzech, zraniliśmy i wolimy nie pokazywać się na oczy temu, komu wyrządziliśmy krzywdę. W ten sposób przez lata możemy funkcjonować w stanie śmierci. Ale Bóg przyszedł, aby nas z tej śmierci wyciągnąć. Dzięki Niemu zyskujemy siłę do tego, by odnowić zerwane relacje, by naprawić zło.
I ostatnia myśl o Judaszu. Czy byłoby wielkim nietaktem, gdybym powiedział, że każdy z nas jest trochę jak Judasz? Wybielamy siebie, tuszujemy różne niedobre sprawy, a tak naprawdę zdradzamy Boga. Czasem dla pieniędzy, czasem dla prestiżu i dobrego postrzegania przez innych, czasem dla innych korzyści. Ten tekst ma nam pokazać, że w oczach Jezusa ciągle jesteśmy Jego przyjaciółmi. Ma nas też zachęcić, byśmy żyli z Jezusem jak z przyjacielem i uczyli się Go nie zdradzać. I w końcu punkt trzeci. Odnosi się do dzisiejszego ostatniego zdania z naszego fragmentu. Czytamy tam: wtedy wszyscy go opuścili i uciekli. Uczniowie się bali, że spotka ich ten sam los co Jezusa. Wzięli więc nogi za pas i uciekli, zostawiając go samego. Drodzy, my dzisiaj jesteśmy w lepszej sytuacji, bo wiemy, co stało się dalej. Dziś nawet tak fizycznie patrząc, nie mamy za bardzo dokąd uciec, ponieważ otrzymaliśmy odgórne zalecenie, by zostać w domu. Nie uciekaj zatem. Zmierz się ze swoją grzesznością, zmierz się ze swoją zdradą Pana Boga, miej odwagę pozostać przy Jezusie, ponieważ tylko wtedy Jego łaska cię może zmienić. Zmienić tak, że dokonasz Pesach, przejścia, nie tylko przez okres koronawirusa czy obecnego czasu Wielkiego Postu, jako grzesznik, który nie musiał umrzeć jak Judasz, ale mógł doznać ożywienia. Przejdźmy więc razem z Jezusem. Amen. Módlmy się. Panie Boże, znamy historię Judasza. Często wytykamy go palcami jako czarny charakter, którego nie lubimy, bo był tym w gronie dwunastu, który ostatecznie zdradził swojego mistrza. Pieniądze stały się ważniejsze. Nie pomogły te trzy lata wspólnej wędrówki, doświadczenia dobroci, przychylności, dostrzegania cudów, które czynił Pan Jezus, ale Judasz wybrał to, co ludzkie, to, co światowe, to, co przyziemne, to, co grzeszne.
Dziś, kiedy pochylamy głowę i zagłębiamy się w tę noc, wtedy w ogrodzie Getsemane chcemy dostrzec również siebie i przyznać, że i my nieraz zdradzamy Ciebie czy naszego bliźniego. Dziękujemy Ci, że ten czas pasyjny jest za każdym razem takim przypomnieniem, że Twoja łaska bezgranicznie się wylewa na wszystkich, którzy jak Judasz zdadzą sobie sprawę ze swojej grzeszności i nie skończą tak jak on, ale przyjdą pod krzyż, by spotkać się z Tobą i doznać oczyszczenia, bo to za nas wydałeś swoje ciało i przelałeś swoją krew. Niech Tobie będzie chwała i cześć w imieniu Pana Jezusa, którego słowami tak razem do Ciebie wołamy. Ojcze nasz, któryś jest w niebie, święć się imię Twoje, przyjdź królestwo Twoje, bądź wola Twoja, jako w niebie, tak i na ziemi. Chleba naszego powszedniego daj nam dzisiaj i odpuść nam nasze winy, jako i my odpuszczamy naszym winowajcom. I nie wódź nas na pokuszenie, ale nas zbaw ode złego, albowiem Twoje jest królestwo i moc i chwała na wieki wieków. Amen. Drodzy, chcę zaprosić na nabożeństwo. Jeżeli Pan Bóg pozwoli, spotkamy się w niedzielę o godzinie dziesiątej. Przypominam z uśmiechem lekkim, że wstajemy o godzinę prędzej, ponieważ niedziela ostatnia marca to zawsze jest zmiana czasu z zimowego na letni. A teraz przyjmijcie życzenie Bożego błogosławieństwa. Niech Ci błogosławi Pan <clears throat> i niechaj Cię strzeże. Niech rozjaśni Pan oblicze swoje nad Tobą i niech Ci miłościw będzie. Niech obróci Pan twarz swoją ku Tobie i da Ci swój święty pokój. Amen. Zostańcie z Bogiem. Przyjemnego wieczoru.